Cześć, to jest Gracjan. Witam Was. Moim zdaniem wakacje powinny trwać 3 miesiące, czyli lipiec, sierpień, a oprócz tego jeszcze czerwiec, czyli łącznie 3 miesiące. Czyli tak jak było kiedyś. Jak ja chodziłem do szkoły, to trwały od czerwca, czyli czerwiec, lipiec, sierpień. 3 miesiące wakacji. A oprócz tego oczywiście ferie jesienne, ferie świąteczne, ferie zimowe, ferie drugoświąteczne, czyli ferie wiosenne. Jeśli chodzi o młodzież, moim zdaniem w Polsce jest bardzo dobra młodzież i ta młodzież po prostu powinna być odpowiednio kształcona. Kształceniem młodzieży głównie się zajmują jednak szkoły, czyli program szkolny powinien być tak zrobiony, żeby po prostu młodzież jak najwięcej się nauczyła, ale znowu bez przesady. Nie chodzi o to, żeby dzieciństwo polegało na tym, że chodzą uczniowie do szkoły cały czas i się uczą i kują i kują, jeszcze z bardzo ciężkimi tornistrami albo plecakami. I mnóstwo mają książek, mnóstwo zajęć i nie mają na nic czasu. Nie o to chodzi, nie o takie dzieciństwo chodzi. Dzieciństwo moim zdaniem powinno być wesołe, pogodne, radosne. A jeszcze jedna bardzo ważna sprawa to jest taka, że jak już będzie 3 miesiące wakacji, to nie ma to polegać na tym, że będą siedzieć uczniowie w domu albo będą, nie wiem, do parku pójdą, czy na skwerek, czy obojętnie gdzie. Tylko powinny być za darmo dla dzieci i młodzieży obozy, kolonie, wakacje. Tak jak było kiedyś, tak jak było kiedyś jeszcze, pamiętam jeszcze w latach 80. jechały całe pociągi kolonijne dzieci i młodzieży nad morze, w góry, nad jeziora, do lasu. O to chodzi, żeby dzieciństwo było piękne, radosne, szczęśliwe, a w związku z tym powinny być obozy, kolonie, wycieczki dla dzieci i młodzieży za darmo. Tak, żeby rodzice nie musieli za nic płacić, żeby to wszystko było za darmo, żeby 3 miesiące wakacji młody człowiek mógł spędzić Na łonie natury, w lesie, na polach, na łąkach, nad morzem, w górach, żeby nie musiał siedzieć w mieście, tylko żeby mógł wypocząć. I wszystkim życzę jak najlepszego wypoczynku. I na razie do następnego razu. Na razie, cześć, bye bye.